Cześć, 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 tutaj Sprite Pl 555. Nagrywałem inny film, początek inny, ale mi się zlagował, to nagrywam drugi raz. Zebrałem sobie drewno i to jest taki fajny świat. Zebrałem sobie drewno, ale nie zebrałem innych itków. Właśnie idę sobie ze stone'a zbiorę teraz. Około 3 stone'a mi się przyda na stone'owy kilof. Ale najlepiej to sobie już z tym zużyć. Po co marnować inny kilof, jak można stary zmarnowany. Weźmiemy sobie, wykopiemy troszeczkę tego kobra. No same 16 to się przyda na samy piecyk. Piecyki dwa. Muszę mieć dwa piecyki na rudy i na jedzenie. O, tam krówka jest. O nie, woda. Dobra. Zrobię mieczyk. I kilof. I sikierkę. I wędkę chciałem zrobić, ale nie mam patyków do tego. Gdzieś tutaj krówcia jest, krówcia. No to malutka krówka. Gdzie jest taka duża krówka? Nie wiem. Zbierzemy sobie trochę tego drewienka. No i od razu szybciej się zbiera takie drewno. Nazwa serii to Minecraft Przygoda. Będzie około jeden sezon trwać, nie wiem, z 25 odcinków, nie wiem. Ale na pewno dużo będzie trwał. Łata przygoda Minecraft. Dwa piecyki. Ale też jest najważniejszy kilof. O, zrobimy sobie dwie skrzynie. Jakieś tam to. O! Fishing rod. No i mamy już takie. Weźmy sobie to, użyjmy. Na pewno musimy mieć dwa miecze na początek, dwa kilofy, bo to są najważniejsze itemki. Później tam dwie sikierki, te różne.
Może sobie trochę pochodzimy, zobaczycie, tutaj jest coś ciekawego. No widać jakieś latające góry tam. <laughs> O, to jest węgle tam trochę. Ale wysoko jest. O, krówka duża. Dorosła krówka wreszcie. O. Chyba sobie przyparę. Ale zaraz. O, tam jest jeszcze węgla dużo. No to może bym trochę zebrał tego węgla stąd. Tylko przyda się mi i trochę dirta, żeby się podnieść. Zmierzymy sobie rączkę, żeby nie marnować sobie łopaty. Jak w ogóle mam ją. Skraftowałam? Mamy łopatę, ale po co nam łopata na razie? Łopata na razie nam jest niepotrzebna w ogóle. Wejdziemy sobie tutaj. Nie wiem, czy dosięgnę. O! O, i jeszcze tak. O, no i już. I jeszcze trochę tego dirta. O! Idealnie. No i zbieramy. No już pierwszy level. Mój największy w Minecrafcie na razie to level chyba 58. Ale to na PC-cie, pamiętam. Kiedy jeszcze grałem na PC-cie. Tak to bym wstawiał na PC-cie te filmiki, ale nagrywał. Ale no wiecie, jak to jest. A to komputer się psuje, albo to nie chce działać. U mnie się zepsuł i nie chce już działać. Telefon działa. Tablet też.
Okej. Zbiorę sobie trochę tego jeszcze węgla. No dużo zebraliśmy tego. No chyba na pewno to wystarczy tego węgla. No na pewno mi starczy już tam na jakieś 3 dni. Takiego w Minecrafcie. Jakbym miał używać cały czas do przepalania i do tego. Do przepalania rud. O, krówka. Jemy sobie pokrówkę. Dobra. Bieg! O, ale gładko było. Ale to jest tak średnio. Tylko nie wiem, czy pójść. O. Może już tam zjem. Nie, no, nie no. Nie mogę tego zjeść na razie. O! Tam są jakieś wysepki. Nie no, fajnie, fajnie, ale trochę... 3. Jeden węgiel, no i... Tym chyba się... Tym też się da, no to co? Po co używam tego mojego nowego kilofa? Tylko marnuje mi się. Nie no, 63 węgla to chyba wystarczy do końca. Nie wiem. Dobra, chyba już zaraz skończę tam odcinek, no przepraszam. Jeszcze sobie szybko pójdziemy po owce. I przepraszam, kończę już ten odcinek. O, druga owca.
Dwa wełny, cztery mięsa. Jeszcze tutaj, tutaj, tutaj owce, owce. O nie no, dwa razy mi wypadło. Dobra. Widzimy się w tym miejscu. Oznaczę sobie w tym miejscu jutro. Pa, pa.